startować, że ma być stosowana tak zwana ZZ za Duńczyka. No i pewnie kibice tarnowscy żałują, że tak się nie stało. Zamiast chorego w trudnej sytuacji będącego Duńczyka nie startują inni zawodnicy, bo byli tutaj przyzwyczajeni do doskonałej formy i postawy Madsena. Tymczasem 1 punkt i 0 to jest bardzo mało jak na niego, więc to jest ten minus w talii Marka Cieślaka.
To jest ta pierwsza i to poważna dziura w składzie zespołu gospodarzy. Jeśli chodzi o drużynę gości, no to początek, te pierwsze starty zwracają uwagę na to, że tymi słabszymi ogniwami mogą być Matej Żagar i Bartosz Zmarzlik. Odpowiedź, jeśli chodzi o Słoweńca jeżdżącego w barwach gorzowskiej Stali, będziemy mieli już w biegu szóstym, bo Żagar skoncentrowany, już jako pierwszy zameldował się pod taśmą maszyny startowej na pierwszym polu. Matej Żagar w kasku żółtym
I też chyba Słoweniec zmienił motocykl i po tym pierwszym niezbyt udanym wyścigu przesiadł się na drugi motocykl, więc on też tutaj szuka.
partneruje mu Niels Christian Iversen, on w kasku białym z trzeciego pola. Natomiast gospodarze to niepokonani dziś przez Gorzowian. Janusz Kołodziej, pierwszy wyścig i od razu zwycięstwo w bardzo dobrym stylu. 3 punkty Kołodzieja, a Jakub Jamróg po walce 2 punkty. W biegu inauguracyjnym przyjechał za plecami kolegi z zespołu Macieja Janowskiego. 17 punktów Tarnowianie, Azoty Tauron. Natomiast Gorzowianie Stal punktów 13. Przed nami szósty wyścig dnia. Z zaciekawieniem Lampart spoglądający na to, co dziać się będzie na torze w biegu szóstym. Żagar, Kołodziej, Iversen, Jamróg. Taśma w górę, Iversen znów zaimponuje świetnym startem. Widać dziś dla gorzowskiego Duńczyka obojętnie, czy trzecie, czy drugie pole. On wygrywa starty, prowadzi Iversen, za jego plecami kaski czerwony i niebieski. A więc Kołodziej i Jakub Jamróg. Jamróg jest drugi, Kołodziej trzeci, a Żagar zamyka stawkę, ale jest blisko dwójki Tarnowian. Teraz spróbował gdzieś tam dołączyć, spróbował zamarkować atak. Wydawało się, że wjedzie gdzieś pomiędzy Kołodzieja i Jamroga. Tarnowianie coraz szybciej. Jamróg jakby uwierzył w to, że może powalczyć jeszcze o zwycięstwo z Nielsem Christianem Iversenem. Kołodziej jakby wyszedł z założenia takiego, niech junior jedzie do przodu, ewentualnie zaatakuje Iversena, ja będę pilnował tego, co dzieje się z tyłu. Z tyłu już niewiele będzie się działo, bo Żagar defektuje, nie kontynuuje jazdy. Teraz Jamróg popełnił błąd, no, zapachniało takim dość nieoczekiwanym uślizgiem na tym pierwszym łuku czwartego okrążenia. Wygrywa Niels Christian Iversen i on tutaj w tej chwili Pokazuje wielką klasę, świetna jazda, no ale moment startowy, jeśli chodzi o Duńczyka, jest imponujący i to nie jest ponownie to czwarte pole. Teraz było trzecie, no ale wygrał o długość motocykla Duńczyk z rywalami. Iversen 3, 2 punkty Jakub Jamróg, 1 Kołodziej, defekt motocykla Matej Żagar. O ile w poprzednim wyścigu odkryliśmy dziurę w składzie zespołu tarnowskiego, no to teraz tą dziurą w zespole gorzowskim w talii trenera Piotra Palucha jest bez wątpienia Matej Żagar. Dwa starty, dwa defekty, zera, no defekty na czwartej pozycji. 3 do 3 i 20 do 16 dla Azotów Tauronu.
Tak, ta dziura w gorzowskiej drużynie trochę się potwierdziła, bo Żagar w poprzednim biegu też nie zdobył punktów. Tym razem również, mimo tego, że tutaj usilnie próbował przecisnąć się obok Janusza Kołodzieja. Ten był też spychany do wewnętrznej części toru przez Iversena, który no tutaj trochę przypomina Patryka Dudka w tych momentach startowych. Tak doskonałe starty to w tym roku kojarzą się z zielonogórskim juniorem, więc mogliby ze sobą ewidentnie tutaj konkurować, a ciężko jest konkurować z tak doskonale startującym zawodnikiem, jakim jest Iversen w tych dwóch pierwszych wyścigach. Gospodarze próbowali walczyć, Janusz Kołodziej nieźle wyszedł z tego startu, ale nie tak dobrze jak Iversen i mogli się tylko skupić na tych dwóch kolejnych miejscach, aczkolwiek Jamróg bardzo ambitnie gonił, rozpędzał swój motocykl.
No brakuje jeszcze wyraźnie doświadczenia, bo tam była taka sytuacja, o której mówiliśmy na szczycie tego pierwszego łuku czwartego okrążenia, kiedy no, musiał mieć oczy dookoła głowy Janusz Kołodziej, bo różnie to mogło się skończyć.
Jamróg co dogonił, to później stracił poprzez swój błąd, więc na pewno motocykl ma bardzo szybki i mógł tutaj pokusić się o próbę wyprzedzenia Iversena.